Podłogi! <laughs> Hej, psiaki budowniczowie do góry łapkami! I zdecydowanie mamy tu drugą myszkę.
Pomóżmy jej wyjść! Uf, młotek!
To jakaś inna mysz.
Czołem, jestem Charger. Um, pisk, pisk, pisk.
Um, Charger?
Próbuję mówić po mysiemu, ale to nie działa. Ta myszka chyba kogoś tutaj szuka.
Wskakuj do kasku, myszko! Ja cię uwolnię.
Wracaj, mała myszko! Pomożemy ci wyjść! Uf, młotek!
Spróbuj tam!
Och!
Musimy pomóc jej wyjść, by przestała piszczeć.
Tak, pani burmistrz musi przećwiczyć swoją przemowę. Huh? Ona coś do nas mówi? Pisk, pisk!
Charger, ona nie mówi do nas. Spójrz, tam jest ta pierwsza myszka. Pewnie się przyjaźnią. Aha!
Och, mysi przyjaciele!
Chodźmy powiedzieć pani burmistrz, że jej problem z piskami jest...
Jest w suficie? Wow! Ile myszek może tutaj mieszkać?
Dobra, Charger, rób co potrafisz.
Juhu! Złap to! Podnieś! Przenieś!
Mała piszczałko, jesteś tutaj? O, to tylko mały dzieciak.
Och! Zaraz, zaraz! Czekaj! Myślę, że te myszki znają małą myszkę.
Charger, one zdecydowanie się znają. To jej rodzice. Teraz wiem, czemu tak piszczały. Próbowały znaleźć swoje dziecko. Zgubiło się pod dachem. Już dobrze. No chodź, no chodź, myszko.
O, to chyba najsłodsza rzecz, jaką widziałam.
Och, spójrz na nie! Dzięki nam się znalazły! Tak bardzo się cieszę!
O, o, zróbcie mu miejsce! <laughs>
Bo będę znów śmig, śmig, śmigać! Ta mysia rodzinka jest taka słodka!
Świetna robota, psiaki, ale czas na moją przemowę i cóż, dach miejskiego ratusza wisi na waszym dźwigu.
<laughs> Tak, to niedobre miejsce dla dachu. Spokojnie, pani burmistrz, naprawimy go. I wszystko wewnątrz ratusza też, przed przemową.
Dobra, pośpieszmy się!
Spokojnie, spokojnie. Musimy się pośpieszyć, nie mamy dużo czasu.
Ostatnia naprawa. Ściana!
Nareszcie! Ratusz naprawiony i żadnych pisków!
O, Rubble, spójrz! Chyba dobrze im się mieszkało w ratuszu.
Ale ratusz jest dla nich za duży. Znowu się zgubią i zaczną popiskiwać. Charger, chyba mam pomysł. Zrobiliśmy domek dla Motor i jej rodzinki kaczuszek.
Tak, już wiem, o czym myślisz. Tak zróbmy!
Hej, myszki! Zbudowaliśmy dla was malutki ratusz miejski.
<laughs> Ratusz Pisków! Wasz nowy dom!
O, jakie to słodkie!
Cześć, jestem Charger, a to moja rodzina. Ja szukam dróg do domu, światła, co blasknie się komuś, w tunelu, tunelu.
<laughs> Cześć, Charger i rodzinko Chargera! Słodko, że znasz moje piosenki. O, i pewnie już wiesz, kim jestem. Sierra i Iskierka!
Wow!
Dzięki, że przyjechaliście mi pomóc. Mój bus w żaden sposób nie ominie skały.
Nie martw się, przeniesiemy tę skałę, a wtedy zdążysz na koncert w naszej zatoce.
Do roboty!
Och, złap to! Podnieś! Przenieś!
Rubble śpieszy na pomoc! Albo nie.
<laughs> Dobrze, ta wielka skała zdecydowanie się nie rusza. Powtarzam, nie rusza się!
Ja mam pewien pomysł i na imię ma Motor.
Odsuńcie się wszyscy! Motor robi BUM!
Nie przestawaj, motor!
Motor robi BUM! I
Większe bum! I jeszcze większe!
Motor, czekaj! Nie zauważyła, że rozwalanie skały sprawia, że inne mogą spaść! Jeszcze jedno bum! Czekaj! O nie!
Lawina! Wycofajcie się wszyscy!
O nie! Pomocy!
Już jestem! Rubble śpieszy na pomoc!
Wow, niewiele brakowało. Dzięki za ratunek, Rubble.
Nie ma sprawy, Sierro. Najważniejsze na budowie? Bezpieczeństwo!
Hej, pieski! Myślicie, że jest sposób, żebym dotarła na koncert?
O, pewnie, że tak. Musimy tylko znaleźć budujące rozwiązanie.
Tak! Sierra musi zaśpiewać! Światła, co blask niesie komuś! Tunelu, tunelu!
To przełom? Charger! Właśnie wymyśliłeś budujące rozwiązanie!
Świetnie! Wymyśliłem! Aruu! Zaraz, co wymyśliłem?
Nie przejedziemy ponad skałami, ani nie ominiemy tych skał. Ale możemy się przez nie przebić! Jeszcze trochę, jeszcze trochę i stop! Teraz do góry, proszę. Te metalowe płyty sprawią, że ściany będą super mocne i skały nie zasypią tunelu.
Tak, żadna skała nie zasypie tego tunelu. Arau! Wkrętarka! Aha, to po to potrzebne ci były te płyty. Bardzo sprytnie, Mix. Hej, kochani! Koncert Sierry wkrótce się zacznie. Myślicie, że skończymy ten tunel na czas?
Oczywiście, że tak! Jak Rubble i ekipa. Rubble śpieszy na pomoc przy kopaniu!
Radzisz sobie z tym, Rubble. Nie przestawaj! Jesteśmy prawie po drugiej stronie. Ja szukam dróg do domu. Światła, co blask niesie komuś. Ja szukam dróg do domu. Tunelu, tunelu.
Dziękuję Zatoko Budowniczych, że czuję się u was jak w domu. I dziękuję Rubble'owi i ekipie za pomoc w dotarciu. Co wy na to, pieski? Zaśpiewacie ze mną piosenkę? Bo chyba znacie słowa.
Co? Tak! Orety, orety, rety! Zaczynamy! Wow, wow, wow! Jestem na scenie z Sierrą i Skierką! <laughs>
O, o, Charger się cieszy! Zróbcie mu miejsce!
Będę znów śmig, śmig, śmigać!
<laughs> Sprawdźmy, dlaczego dach się rozpada. Wow! Już wiem, w czym problem. Skrzydlaty problem.
Orlica skrzydełko! Siemasz, skrzydełko! Przyleciałaś na imprezkę z chili? Na pewno będzie bardzo pysznie! Zaraz, czy orły jedzą chili? <laughs>
Pieski, dzięki, że jesteście! Wiecie, co się dzieje z moim dachem?
Owszem, wiemy! Jest tu wielkie! O!
Co się tam dzieje? Na dachu musi być coś bardzo ciężkiego, co sprawia, że się zawala.
Nie coś ciężkiego, ale ktoś ciężki. To skrzydełko w gnieździe.
Skrzydełko? Ciekawe, dlaczego zbudowała gniazdo na moim dachu?
Wow! Już wiem, już wiem! Spójrzcie, ma jajeczka i to aż trzy!
Aha! Skrzydełko korzysta z ciepła z kuchni, żeby ogrzać jajeczka. Sprytnie, skrzydełko!
Czyli mamy dwa zadania. Naprawić dach i przenieść skrzydełko z gniazdem w lepsze miejsce.
O, nie mamy dużo czasu. Mix, my zostaniemy i naprawimy dach.
A Charger i ja przeniesiemy gniazdo.
O, jakie to ekscytujące! Spokojnie, skrzydełko. Przeniesiemy ciebie i jajeczka w lepsze miejsce.
Złap to, podnieś, przenieś!
O, rety, zawsze chciałam mieć kuchnię z widokiem, ale nie takim.
Papa, skrzydełko!
Do zobaczenia!
Zobaczmy, gdybym był mamą orlicą, gdzie zbudowałbym gniazdo?
Wheeler, wielkie drzewo!
O, wielkie drzewo to świetne miejsce dla gniazda.
Nie, tam na drodze! Uważaj!
Wow!
O nie! Jajko! Wracaj!
No, nie jest dobrze. Wcale nie jest dobrze.
Spokojnie, skrzydełko! Uratujemy to jajko! Żaden problem! Ech, to jest poważny problem.
Hmm, jak zdejmiemy jajko?
Chciałbym, żeby to jajko mogło do nas przylecieć.
Hmm, a może się uda? Dobra, Charger. Jedno jajko frunące w powietrzu. Leci do ciebie. Odkurzacz! Tryb dmuchania!
O!
Mamie!
Orety, orety, to działa! Mam cię! Proszę bardzo, skrzydełko, Wheeler uratował twoje jajko!
Chyba można powiedzieć, że mój pomysł był odlotowy.
<laughs> Dobre, Wheeler, odlotowy! Prawda, że zabawne skrzydełko? Zaraz, nadal musimy gdzieś przenieść gniazdo.
Już wiem! To drzewo ma dużo słońca. Użyjemy tamtych kłód, by zbudować platformę dla skrzydełka. Tak zróbmy!
Uf, piła!
Dobra robota!
Kładziemy!
Przybijamy!
Damy radę!
Ostrożnie! Świetnie! <laughs> Jeszcze tylko jeden gwóźdź i gotowe! Młotki są super!
Czas zobaczyć twój nowy dom, skrzydełko. Złap to, podnieś, przenieś!
Ostrożnie! To chyba po Orlemu znaczy dziękuję. <laughs> Dobra, sprawdźmy, czy Rubble i Mix nas nie potrzebują. Pa, skrzydełko!
Uwielbiam chili!
O, jeszcze raz, brawo!
Jej!
Brawo!
Panie, panowie i pieski, zaczynamy moją imprezkę z chili!
Każda praca mogłaby się tak kończyć.
Czyli razem z całą rodzinką?
Cóż, tak, ale także z wielką miską pysznego chili. Mm. <laughs>